Ćmielów, Wałbrzych. A tutaj jest fajny kieliszek.
Ja gdzieś widziałam takie kieliszki.
Wygląda jakby miał stopkę uranową, nie?
No. No nie wiem, no trzeba latareczkę kupić.
Buteleczki. Pozdrowionka dla Wojtka, czyste giery. Trochę jeszcze mrozi, nie widać kolorów, ale coś tam jest. Ładny, hialitowy. W jakiej cenie? 170 zł. Super.
Tak.
Jaki Włocławek wielki. <laughs> Jak piłka lekarska. Jak ktoś jeszcze pamięta ten przyrząd do ćwiczeń. Powiem wam, dzisiaj ludzi masa. No, masa, jest oblężenie. Także lecę do Oli. Co tam?
Ciekawa lampka Włocławka, no.
O, lampka włocławkowa, no.
No, popękana co prawda.
Mhm.
Ale ciekawe zrobiona, no.
Poklejona. Już widziałem na internecie taką.
Ta też jest ciekawa z tego grubego szkła.
Mhm.
Ile chce pan za tą lampę?
Za tą 3,5 stówki.
W jakiej cenie ten młynek duży?
60 zł.
60 zł.
Ja, a korzeń był, nie mógł wyjąć.
Ale to jeszcze kurwa miesiąc.
Sprzedać od początku, nie? Za 50, jeśli się pani podoba. Żeby coś na dobry początek. To naprawdę stary, to lata 30.
Patrzę, tutaj chyba Montana jest.
Uważaj, to taki głupi jest człowiek tego, nie?
Misiu, ile taki scyzoryk?
Krop.
Za piątkę panu oddam.
Rosentalek, Rosentalek, no. Jak ty się znasz, nie pogadasz. Biała Maria. A, nie będę dotykał. Lecimy dalej. Trony. Trony. Ładne.
Nic dla ciebie nie ma.
Piękne rzeczy z mosiądzu.
Myślisz, że basonu?
Nie ma tanio.
Skończyło się, kiedyś tam miały takie.
Da.
Dobry, ten żyrandol to są Włochy?
800 zł to jedno ramię do sklejenia.
Mhm. To jest Capodimonte? Tak? Tutaj. Piękne. Piękne żyrandole. Świeczniki, co ja gadam. Mózg mi zamarzł.
No. A jak nogi.
Lampeczki.
Kawę zrobić?
Odłóż to.
To jest prędzej coś kurde naszą.
O, to ona jest piękna.
No. Albo to. No, to do pływania. Nie, kostium do sypialni.
Kostium do sypialni.
W jakiej cenie ta klamra?
Ona jest piękna.
Tak.
W jakiej cenie?
6 dych.
6 dyszek. No, pytam.
Klamra. Wziąłeś pająka?
Widziałeś?
A to mi się bardziej wydaje, że to będzie ten Villeroy, nie? Oni robią właśnie te w takie te. Chociaż Murano też może robią, no.
Ciężko mi powiedzieć. Pierwszy raz widzę taką kurkę.
Ale ta jest chyba ta chyba jest pęknięta.
Tutaj łabędź. 3,5 stówki. Takie jakieś brzydkie. <laughs>
108.
Żabka. Ładne, ładne, ciekawe. Ciekawe rzeczy dzisiaj. Przepraszam pana. Murano. Tutaj dla kądzia monetki. Ładne koteczki.
Mhm.
40 zł. Ostatnio tą muszlę w Niemczech widziałem na Flohmarkcie. Wtedy na hali.
A ten zegar bardzo drogi jest ten tutaj, co pan mówi.
A to już masówka, to już chyba z formy wszystko robione.
Ten zegar.
700 zł.
Porcelana z metalem. Proszę?
Nakręcani.
Powinienem mieć, ale muszę mieć zdjęcie. Powinien? Proszę pana, ale były, mówię panu, trzy rodzaje, trzy wielkości ci cztery. Ja przygotowałem, to wiesz.
Bulikante. Ładniutkie.
Trzy rodzaje były, muszę mieć zdjęcie, to wtedy pan...
Tylko że popielniczka. <laughs>
Postaram się przywieźć za miesiąc panu. To, co mam, nie? No, ale nie gwarantuję, że będzie panu pasował, no. Tak, będę. No.
Grażyna, bo takie wąteczki ładne.
No dobra.
Pewnie jest uranowy.
Mhm.
Pewnie uranowy.
Pewnie tak.
No tak, można.
Ładny. No ile?
140 do 200 euro.
No.
Na ile?
Karteczka mówi.
Te sople też.
Jak można tak powiedzieć.
No, a ja mam żołądź. Bo to były takie cztery.
<laughs> Widokóweczki.
W jakiej cenie pan ma te bombki?
Zależy które, proszę pana, które pana interesuje.
A te na przykład?
Ładny wazonik. To pana?
Tak.
Chciałbym się dowiedzieć, ten wazonik to jest polska produkcja?
Tak.
Tak?
Tak.
Kto to robił?
No to na Śląsku jakaś ta fabryka, no bo to, że to już po prostu, no, to jest po prostu rzadko spotykane, to bardzo rzadko.
Aha. Aha.
To jest nasze. Bardzo rzadko. W internecie często tam pokazują, no.
Mhm. Ładnie. A taka karaweczka w jakiej cenie?
Na dychę.
10 zł.
Tak, a co?
Idę zobaczyć.
<laughs> Lejesz pan i masz pan.
Idę zobaczyć, czy to jest to, co myślę, czy nie.
Ja mówię panu, w dobrym stanie, elegancko, korek, wszystko, nic tam nie ma, no także wie pan.
Aha. Windpol, Polska.
To będzie się za 10 zł. Dobre piwo, no dobre piwo, taka jest prawda.
No.
Gdzieś.
No.
O!
To zależy, no.
Powiem panu, że nawet nie drogo.
No.
No, ładny, ładny kolor.
<laughs> No, 150 zł.
150 zł tutaj. Za miesiąc też pan będzie?
Co?
Za miesiąc też pan tutaj będzie?
Nie, nie, nie. To znaczy może, no wie pan, to jak to zależy, ja no, mogę być, nie, tam nie gwarantuję.
Nie.
Powiem ci, że te medaliony.
Pozdrowionka dla Darka Saracena. Dareczku, tutaj by ci ściany brakło, nie? <laughs> Jest tego sprzętu. Jest. Dzień dobry.
No, no.
O, wazoniki, wazoniki. Wazoniki, wazoniki. Dzisiaj kupię sobie wazonik.
Mhm.
<laughs>
Mało masz wazonu.
Piękność, piękność. I kasiaki. Dzień dobry. O, piękność.
Co tam?
Bo tu jest malutka
Czechy?
Nasze.
Ale ładniutka, malutka.
Trzeba spytać pani na co
Poczekaj, no muszę tutaj.
A i chyba musi pani zrobić męża skarb.
Nie, to nie o to chodzi, tylko że ja... Ale wie pani co, nie, to nie o to chodzi, tylko o to chodzi, że ja jak zobaczę, to jeszcze przyjdę.
Spokojnie, no.
W jakiej cenie ten duecik?
Stówka.
Stówkę. No, pani się jeszcze rozkłada, także wrócimy do pani. Idę tam do pudełka zobaczyć. Tu też ładny duecik. Ciekawe, co to jest. 45 zł.
Nie wiem. A nie, że ocenowane też jest, nie?
Mhm. Tu to samo, ale no to samo. Nie, inny kwiatek jest.
No, to są takie te.
Też ładne, ładne. To samo. Tylko inny kwiatek, inny wzór.
Wszystko to jest to samo.
Mhm.
I oczywiście.
To jest do zawieszenia Włocławeczek?
No nie wiem, zobaczmy, czy to jest Włocławeczek. To może nie być Włocławeczek.
O nie, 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 nie ten. Nie, nie jest.
No, mówiłam ci, że to nie będzie Włocławek. Już znowu widziałam, że to nie jest Włocławek.
Mhm.
O.
Aha, tamta jaka ładna.
Niebieskie.
Lampa z Włocławka.
Też nie jest chyba. Nie jest slogowany.
Sygnowany.
Dokładnie sygnowany raczej. Trzeba byłoby dokładnie go obejrzeć, ale no nie wiem. Wałbrzych?
No, no ładne.
Ładne. Talerze włocławkowe, ale na razie nie kupuję talerzy.
Chociaż to jest koło. To jest koło, to jest koło, to jest koło. To jest koło, to jest koło, to też są koła.
Same koła.
Mhm. Może ten na spodzie jest Włocławek, ale nie sądzę, że to jest.
Kurde, rower mojej młodości. Miałem takiego salto, tylko pomarańczowego.
To jest ten.
Na normalnych oponach, nie takich klockowych. Się żużlowało tym. Się żużlowało. Idziemy dalej. Kołpaczki do 123, tak? Mercedesa. Albo 115. Już nie pamiętam, ale pewnie jakiś znawca się odezwie w komentarzu i mnie poprawi.
To są te białe, tak?
No.
Stara śmietniczka. Popielniczka? Nie, śmietnik to był. Z wagonu. Ciekawe, co to jest. Sztućce. O, konkretny zestaw. Witryneczki. Zaklinają dziady. Później muszę wycinać. Bardzo ładne, ciekawe.
Malowana skrzynia.
Te sztućce w jakiej cenie?
300 zł.
Trzy stówki? Ciekawe. Ciekawe.
To jest ten mosiądz, tak? Tak, piesek mosiądz 5 dyszek. Stówka? Ale ta, 80 zł. Mniejsza 60 zł. Ten? Orzełek 150.
O, Dyziu, co ty tu robisz? Ja myślałam, że cię w domu zostawiłem.